Witam wszystkich. Chciałbym dzisiaj troszkę powiedzieć o różnych dźwiękach, które się pojawiają pod maskami naszych samochodów. I tutaj mieliśmy typowy przykład piszczącego paska, ślizgającego paska. Czyli to jest tak, albo zbyt luźny pasek lub słaby akumulator, albo jedno z drugim. Bo jeżeli akumulator jest słaby, albo po nocy, w czasie mrozu, czy z innego powodu zostawiliśmy światła włączone, akumulator jest słaby i wtedy alternator biedny musi stawiać duży opór, jeżeli pasek nie jest mocno napięty. Tworzy się poślizg, tak jak tutaj widzieliśmy przed chwilą, nawet pojawiał się dym. Jeżeli by był pasek mocno naciągnięty, no to alternator raczej poślizgu by nie miał. Ale znowu tak, jeżeli akumulator by był silny, to nawet jak pasek jest luźny, to też tego poślizgu nie będzie. To jest temat piszczącego paska. Są jeszcze inne różne dźwięki, które są nie takie aż straszne. Nie trzeba od razu się zatrzymywać, czy od razu jechać do mechanika, czy sobie samemu naprawiać, bo nawet są takie sytuacje, że pod maską nam pojawia się jakiś stuk, czy jakiś niepokojący dźwięk, a to będzie po prostu jakiś plastik luźny, jakaś osłona. Teraz te auta dzisiejsze, te nowoczesne auta mają dużo tych plastików. Nie wiem, czy te firmy się po prostu wstydzą tego metalu, tych śrubek. Wszystko nieraz jest zabudowane plastikiem. No i wszystko jest dobrze, jak zatrzaski są nieuszkodzone, ale jeżeli ten samochód już był w rękach kilku mechaników, za każdym razem jakiś plastik tam się ułamie, zatrzask już nie działa, bo nieraz niekoniecznie trzeba winić mechanika. Są naprawdę tandetne te różne mocowania. I potem to wpada w jakiś rezonans i jakieś dźwięki nam wydaje i się możemy martwić, a to jest głupota.
Co jeszcze może być przyczyną różnych dźwięków? W ogóle dźwięki to musimy rozróżnić na takie w osprzęcie. Z reguły one są mniej niebezpieczne. Nieraz można tysiące kilometrów robić i gdzieś tam coś, jakaś rolka w napinaczu szumi czy świergoli. Jak się zagrzeje, to trochę cichnie. No też to może zrobić nam awarię, ale no często, powiedzmy sobie prawdę, jeździmy, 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 aż nieraz coś poważniejszego się stanie. Ale można naprawdę długo nieraz przejeździć. No to tak, są w osprzęcie i są stuki lub różne dźwięki w silniku. No może zaczniemy sobie trochę od tych dźwięków w osprzęcie. W osprzęcie różne rzeczy mogą nam powodować dźwięki. Tak jak mówiłem, łożyska. Łożyska na napinaczach. I tu zaraz może pokażę. Mam tutaj o, taki typowy napinacz. Jak napinacz może dawać dźwięk? No na pewno ma tu jakieś łożysko. Łożysko tu akurat ładnie chodzi. No i tu ma tam swoją amplitudę. Ruch w tą i w jedną, w drugą stronę. I teraz tak, jeżeli pasek rozrządu, to już nie jest osprzęt akurat, to jest, mówię o rozrządzie. Jeżeli pasek rozrządu będzie nadmiernie już naciągnięty, zluzowany, może się zdarzyć, że dojdzie do napinacz do jednej strony i na wolnych obrotach, przy jakichś tam ruchach paska będzie nam pukał. Teraz rozrządy często są <clears throat> łańcuchowe. Kiedyś to tylko chyba BMW i Mercedes miało rozrząd łańcuchowy. Teraz różne firmy już robią rozrząd łańcuchowy. To jest chyba komercja, bo ludzie nie lubią pasków, dużo ludzi nie lubi paska i jak słyszy, że jest rozrząd łańcuchowy, to myśli, że zrobi na nim milion kilometrów na tym silniku i na tym rozrządzie. No okazuje się, że te rozrządy są tandetne i nieraz krócej wytrzymują niż paski. No i taki typowy przykład, jak to w starym Mercedesie beczce, Mercedes 123, łańcuchy tak się naciągały, że obcierały o obudowy.
O, tak jak pokażę tutaj na przykładzie tego samochodzika małego. Tutaj w Mercedesie była obudowa chyba aluminiowa i tu się przecierała, także było często tutaj poklejone już jakąś poksyliną czy jakimś klejem, a silnik dalej chodził. No ale to było w starych Mercedesach, gdzie tam było 800 tysięcy przejechane, może milion nawet. Ale dzisiejsze silniki takich przebiegów nie mają. <clears throat> I nie możemy na to liczyć, że łańcuch aż przetrze. Łańcuch po prostu nam albo przeskoczy na kołach zębatych. O, tu mam, może pokażę. No ale to jest akurat pompa olejowa. No ale tu nam po prostu, jak się zbytnio naciągnie, przeskoczy na kołach zębatych i przeskoczy rozrząd, uszkodzi silnik. Albo ślizgi się zużywają, psują, rozwalają, bo są często z jakichś tam tworzyw sztucznych. No i takie są te rozrządy łańcuchowe. One też dają różne dźwięki. Co jeszcze może powodować hałas w silniku? Może być dwumasowe sprzęgło, które przy zapalaniu, przy gaszeniu też może nam powodować dźwięk, stuk. Może być poduszka silnika. Właśnie, poduszka silnika. Przy zapaleniu, przy gaszeniu, przy dodawaniu gazu silnik po prostu, ten akurat dobrze się trzyma, ale nieraz silnik po prostu sobie, jak tak go poruszamy, lata, gdzieś któraś poduszka jest wybita. Też to powoduje stuk. Teraz może powiemy coś trochę o silniku, bo silnik jest chyba ważniejszy, jeżeli chodzi o te wszystkie niewłaściwe dźwięki. W silniku jest układ korbowo-tłokowy. I tu jest właśnie bardzo często przyczyna różnych stuków.
Korba, główka korbowodu i wał. I teraz tak, bardzo częstą przyczyną stuków w dolnej części silnika, tam gdzie są panewki, jeżeli panewki są zużyte, to w dolnej części silnika słychać taki głęboki, stłumiony dźwięk przy dodawaniu gazu i to świadczy o zużyciu panewek, najczęściej głównych, nie tych tutaj, bo te są korbowe. Panewki główne dość łatwo sprawdzić, poza tym, że jest dźwięk, taki stłumiony dźwięk, takie grzechotanie. Łatwo sprawdzić takim właśnie przyrządzikiem, zegarem do mierzenia ciśnienia. Jak panewki są zdrowe, ciśnienie będzie, tu mniej więcej jest taki zegar, on to jest taki rolniczy bardziej zegar, ale w każdym silniku jest podobnie. Od 0 do 1 kg na centymetr, czyli bar. Jak jest 1 bar na nagrzanym silniku, to znaczy, że panewki już są kiepskie. Jak jest wyżej, no to jest lepiej, ale jak jest 4, 5, a nawet 6 barów ciśnienia, im bardziej zagrzany silnik, im wyższe ciśnienie nam pokazuje, tym lepiej. Także to jest właśnie bardzo ważne, bo jeżeli panewki nam już, znaczy jeżeli ciśnienie jest małe na nagrzanym silniku, wskazuje to na bardzo już słaby stan silnika, no bo wał korbowy to jest chyba najważniejsza część silnika. Stuki. W wyższej części bloku silnika, jeżeli słyszymy stuki, częściej nie na wszystkich, najczęściej na jednym tłoku, może być to zniszczona, zużyta lub obrócona tulejka korbowodu. O, tutaj jest większa taka tulejka korbowodu, zaraz tu pokażę. Ona jest tu zawsze ustalona, czyli wbita na ciasno w korbowód. I teraz jeżeli Ona nam się obróci. Przestanie być smarowana. Przestanie być smarowana. Jak przestanie być smarowana, to wiemy, co się dzieje. Szybko się zużywa, pomimo że ona jest z jakiegoś stopu panewkowego, powiedzmy, czy tam z brązu. <clears throat> Nie wiem dokładnie z jakiego materiału. Ona szybko się tu zużywa, obraca, nie ma smarowania. No i powstaje luz. I po pewnym czasie, <clears throat> jak ten sobie silniczek chodzi, tłoczek chodzi, tu się robi luz i tłoczek wychodzi wyżej niż powinien podczas obrotu silnika. Wychodzi wyżej i uderza nam o zawory. O zawory. A tu na zawory, o tak jak widać na tłoku, są specjalne podcięcia. Tak, to tyle może o główce korbowodu. Może być przyczyną stuku. I teraz tu panewka. O panewce już tu mówiłem, że jeżeli by jest słabe ciśnienie, to znaczy, że są zużyte panewki. One są zużyte, ale silnik będzie chodził. I nawet na wolnych obrotach może nam się czasem zapalać kontrolka, bo uważam, że w każdym samochodzie powinien być taki zegar, no ale teraz wszystko dąży do uproszczenia, więc jest kontrolka, czerwona kontrolka z takim samym tu znaczkiem, czyli taką smarownicą. No i jeżeli ta kontrolka na wolnych obrotach nam się zapala, to znaczy, że mamy słabe panewki najczęściej, ale silnik może jeszcze nam chodzić. Natomiast jeżeli już jest głęboki stuk tutaj na wale, na łożyskach głównych wału, na dole, w okolicach miski olejowej, to już nie ma żartów. Prawdopodobnie już panewki się obracają lub zacierają, <clears throat> jeżeli jest stuk. No i wtedy jak spuścimy olej, olej najczęściej jest z kolorem lekko złotawym lub srebrnym, to już wiemy, że tam już się w silniku źle podziało. <clears throat> Najlepiej wtedy albo szukać silnika, albo przygotować się na grube, na duże koszty. No ale to są właśnie najgorsze stuki w silniku, w okolicy miski olejowej. No najczęściej przyczyną tego, że do takich sytuacji dochodzi, jest rzadkie używanie tego urządzenia.
Rzadkie używanie. <clears throat> Nieraz się wydaje, że oleju nie było na szabelce, a dolałem sobie oleju i silnikowi nic się nie stało. Nieprawda. On już jakiś uszczerbek często ma. Rzadkie zaglądanie o tutaj pod ten koreczek też prowadzi do tego, że może nam się jakiś stuk pojawić. Jeszcze chciałem pokazać inne tematy, które też mogą powodować stuk. W starszego typu dieslach te urządzonka, wtryskiwacze. One też potrafią nam stukać, ale to jest specyficzny stuk, no w miarę niegroźny, chyba że jak mocno stuka i nie pali już na jeden cylinder, albo wtryskiwacz po prostu leje, no to też jest groźne, bo może nawet zacierać nam tłoka. Tu mam wtryskiwacz piezoelektryczny. Czy one stukają? One też potrafią stukać, ale one długo nie stukają, tylko zaraz nam się zapala na pulpicie błąd silnika i silnik nam po prostu się zatrzymuje. Jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na taki dźwięk w silniku. Może nie tak do końca groźny, ale ten dźwięk bardziej przypomina takie jakby dzwonienie. O, to jest dobre chyba słowo, dzwonienie. Jeżeli dodamy gazu, gwałtownie dodamy gazu, gwałtownie obciążymy silnik, silnik nam tak dzwoni. Co to może być? To się nazywa spalanie stukowe. Kiedyś, tu mam taki zabytkowy aparat zapłonowy i kiedyś, żeby zapobiegać temu spalaniu stukowemu, bo spalanie stukowe często wynika z za wczesnego zapłonu. Też jest taki dźwięk wtedy, takie dzwonienie przy dodaniu ostro gazu, ale nie zawsze. Nieraz jest przyczyną liczba oktanowa paliwa, złe paliwo, niedostosowane do danego silnika. No i tutaj w starych typach aparatów zapłonowych, zaraz tu pokażę, O, była taka skala i strzałeczka i kierowca mógł sobie wyjść i sobie, jeżeli słyszał to spalanie stukowe, mógł sobie aparatem obrócić w prawo, w lewo, żeby dostosować najlepiej no zapłon, żeby tego spalania stukowego nie było. Aparaty też były wyposażone w środku w automatyczne takie sprężynki, regulatory nie podciśnienia, źle mówię, regulatory mechaniczne zapłonu. Przy gwałtownym dodaniu gazu on tak jakby tam przyspieszał, opóźniał zapłon. Tu jeszcze nie ma przy tym aparacie. O, jest! Czemu mówię, że nie ma? To jest też regulator podciśnieniowy. On wyczuwał podciśnienie w kolektorze ssącym i przyspieszał zapłon przy gwałtownym dodaniu gazu. A skąd wiedział? Bo się zmieniało podciśnienie w kolektorze i membranką tutaj ruszało. Tak było w starych silnikach, ale w nowszych silnikach za przyspieszanie zapłonu, za dawkę paliwa i tak dalej jest najczęściej odpowiedzialna elektronika. Nawet jest taki czujnik spalania stukowego. Najczęściej jest tak gdzieś w połowie, na wysokości, jak są tuleje w silniku, to tak na połowie ich wysokości jest czujnik spalania stukowego. No i komputer nieraz też pokazuje, że jest błąd tego czujnika, czyli albo jest zepsuty, albo rzeczywiście jest spalanie stukowe i on sobie z tym nie może poradzić, elektronika nie może poradzić. No i trzeba szukać po swojemu, dlaczego jest to spalanie stukowe. No spalanie stukowe, tak jak mówiłem, jeszcze może wynikać też przyczyny takie: złe paliwo, za wczesny zapłon, elektronika wadliwie sterująca zapłonem lub też może być spalanie stukowe, jeżeli jest przegrzany silnik. Jeżeli jest za wysoka temperatura silnika, też będzie spalanie stukowe i takie podobne objawy, też takie dzwonienie w silniku. To jest ostatni dzwonek, że z silnikiem się dzieje coś źle, żeby zatrzymać się, wyjść, popatrzeć, co się dzieje, czy nie kapie gdzieś woda z silnika, czy jest poziom płynu właściwy, czy wentylator się włączył, no, czy chłodnica jest gorąca, czyli że termostat się otworzył.
Tak, to by był temat spalania stukowego i tych dźwięków z nim związanych. No i jeszcze coś powiedzmy o głowicy, bo często jest taki dźwięk po zapaleniu zaraz słychać taki delikatny stuk w okolicy głowicy. W głowicy. Tu mam taką głowicę złomową, ale chciałbym pokazać, co tu się dzieje. To jest właśnie głowica Volkswagena i właśnie te głowice tego starszego typu, chociaż dzisiejsze silniki nadal mają ten problem, w nich często puka samo regulator. Te tutaj o popychacze hydrauliczne. Nieraz jeden, nieraz dwa, nieraz kilka robią taki dźwięk po zapaleniu silnika, jak silnik jest zimny. Puka, puka, puka i tam po 10-15 sekundach wszystko się wycisza i ładnie chodzi. Wskazuje to na uszkodzony samoregulator. Ale ja tak powiem, że z doświadczenia ludzie wymieniali te samoregulatory i dzisiaj też wymieniają. Nie jest to takie też tanie, bo to może kosztować około 1000 zł, jakbyśmy chcieli wszystkie samoregulatory powymieniać w silniku. Teraz są 16-20 zaworowe, także tych samoregulatorków by było bardzo dużo, żeby je powymieniać. Ale takim prostym sposobem było sprawdzenie samoregulatora przed odpaleniem. I tutaj śrubokrętem, ja tu zaraz może pokażę. Tutaj śrubokrętem na zimnym silniku trzeba poprzyciskać, o tak jak ja to pokazuję, na każdy regulator. I ten regulator, który pukał, on był taki gumowy przy naciskaniu. A zdrowy, dobry regulator nie jest gumowy, tylko jest taki sztywny, twardy, w ogóle nie czuć, że coś tam amortyzuje. I tak prostym sposobem można było stwierdzić, który regulatorek szwankuje. Co jeszcze mogę o tych regulatorkach powiedzieć? Że one najczęściej, nie wiem, ale wydaje mi się, że są bez sensu wymieniane, bo one nie są tak naprawdę uszkodzone jakoś mechanicznie, tylko są albo zablokowane jakimś brudem, niewłaściwym olejem, jakimś nagarem. Tam są drobne kanaliki w nim, które mogą być zapchane. Często w głowicy ten kanał, który dochodzi do samoregulatora, był zapchany jakimś silikonem i dlatego ten regulator pracował nieprawidłowo. Często wystarczyło wyciągnąć wałek rozrządu, no bo musimy wyciągnąć, żeby się do niego dostać. Wyciągnąć go w imadle, delikatnie zdusić, delikatnie, bo to jest taki mechanizm, że nie wolno tego ostro zdusić, bo pęknie. Delikatnie wycisnąć olej, wypłukać i sprawdzić dolot ciśnienia, wejście ciśnienia oleju właśnie do tego regulatorka, czy to wszystko jest prawidłowe. I często dało się regulatorek uratować. One się też zużywają tutaj na wierzchu. Według tam jakiejś specyfikacji czytałem, chyba nawet Volkswagen zaleca wymianę samoregulatorów co 100 tysięcy, czyli częściej niż 2 razy wymiana rozrządu. Też tam czytałem, że już płaszczyzna tutaj, jeżeli jest wyrobiona, jest jakiś ślad, to samoregulator też nadaje się do wymiany. No to może tyle o tych samoregulatorach. Jeszcze powiem o zwykłych regulacji zaworów, bo często też jest po prostu jakiś stuk. Nawet w nowoczesnych silnikach, nie wszystkie silniki mają hydrauliczną regulację luzu zaworów. Niektóre silniki nadal są regulowane takimi tam śrubkami, zwykłymi śrubkami, nakrętkami. No nie wiem, no z takich młodszych silników to Subaru, Honda, wiem, że ma często zwykłe regulowane zawory. No i też może się na którymś wyrobić nam luz i wtedy silnik nam tam puka. No to trzeba tam po prostu przejrzeć, zobaczyć, może jeden zaworek nieraz coś siądzie w gnieździe swoim i siądzie, czy tam no odwrotnie to mówię. Po prostu luz się zrobi. No i też po wyregulowaniu zaworów może nam problem pukania ucichnąć. Zresztą powiem tak, że te <clears throat> wszystkie silniki, które są na zwykłych zaworach, nieregulowanych hydraulicznie, mają ten problem, szczególnie jak mają gaz, że do zaworów trzeba zaglądać częściej. Niestety. Bo jak już silnik nam cichnie, robi się ładnie, <laughs> cichutko pracuje, już jest źle najczęściej wtedy. Bo już wypala nam gniazda zaworów. I już wtedy nie pomoże wyregulowanie i zrobienie znowu luzów prawidłowych, bo gniazda już są uszkodzone. Także jeszcze na koniec tylko powiem taką sprawę. Co zrobić, jeżeli w czasie jazdy pojawi nam się stuk? No na pewno jak najszybciej gdzieś zjechać na spokojne miejsce. Nie jechać za daleko, bo może już być wtedy źle. Możemy już uszkodzić całkiem coś. Na pewno sprawdzić na pulpicie, co nam się pojawiło, czy nie pojawiła się zbyt wysoka temperatura, czy jakaś kontrolka nie zaświeciła. Spojrzeć pod spód, czy coś nie cieknie, czy olej nie cieknie, czy płyn nie cieknie. Otworzyć maskę, zobaczyć, co tam się dzieje, czy płyn jest w ogóle. Poczekać chwilę, sprawdzić, czy olej jest. No i niekoniecznie wzywać od razu pomoc drogową. Może poczekać, aż wszystko ostygnie i jakoś tam delikatnie dojechać do domu. Jeżeli <laughs> w misce olejowej nam coś już stuka, to już chyba gorzej nie zrobimy. To możemy śmiało dojechać do domu, bo silnik i tak będzie do wyjęcia. Jak panewka się obróci, nie ma szansy, że panewkę sobie wymienimy tak bez wyciągania silnika czy bez wyciągania wału. Jeżeli panewka jest obrócona, na pewno silnik jest do wyjęcia, wał do szlifu lub trzeba się teraz zastanowić, czy nie kupić cały inny silnik. Także jeżeli coś pomogłem, to się cieszę. Wszystkich pozdrawiam i dziękuję za uwagę.